Dobry wieczór. No niestety ciężko znaleźć słowa po takim, po takim meczu. Na pewno nie wywiązaliśmy się z naszych założeń defensywnych, których był, które było przede wszystkim ograniczyć Willisa, ponieważ na samym początku daliśmy mu łatwe rzuty i jeżeli za taki zawodnik wchodzi w mecz dobrze, to potem ciężko jest go zatrzymać. W dzisiejszym meczu zdobył czterdzieści cztery punkty i naprawdę nie mieliśmy na niego odpowiedzi. Także, no cóż, mieliśmy swoje szanse, mogliśmy przełamać mecz na naszą, na naszą korzyść, ale niestety nie udało nam się. Yy, trudne, trudne są mecze wyjazdowe, niestety, jeżeli nie, nie realizuje się założeń, to, to ciężko jest wygrać, także chciałbym jeszcze na końcu podziękować grupce kibiców, która przyjechała aż do Bytomia, żeby nas wspierać, także bardzo dziękuję.
Pytanie do Wojtka?
Nie, dziękuję.
Podpuścimy Wojtka w takim razie.
Dziękuję bardzo.
I panie trenerze, pytanie, jak trudnym terenem okazał się Bytom?
Dobry wieczór. Gratulacje dla y, trenera Bacika i dla, dla całej drużyny za zwycięstwo. Y, trzeba przyznać, że bardzo chcieli wygrać ten mecz. Widać było u nich zaangażowanie od, od początku. Y, znaczy, może powiem tak, weszliśmy nieźle w mecz i, i jakby weszliśmy nieźle w mecz i, i przestaliśmy jakby realizować nasze założenia. Przyjeżdżając tutaj, mm, wiedzieliśmy, jak ciężkim terenem jest Bytom, ze względu na to, że ostatnie wyniki to pokazują zdecydowanie. No, no, drużyna wygrała tydzień temu ze Zgorzelcem, wygrała tu z Opolem, yy, potrafiła, potrafiła nawiązać walkę z Tychami w, w tym, więc, więc zdawaliśmy sobie sprawę, zwłaszcza że graliśmy w środę. Oczywiście to nie jest wymówka, bo yy, Polonia też grała w środę, więc, więc nie ma co tutaj na ten temat rozmawiać. Taka jest nasza liga. Yy, bardziej chodzi o to, że kiedy weszliśmy dobrze w mecz, prowadziliśmy bodajże tam dwanaście pięć i graliśmy w koszykówkę taką, jak chcieliśmy. Nasz cel na ten mecz był granie pięć na pięć w set offensie. Wiedzieliśmy, że drużyna z Bytomia napędza się szybkim atakiem. To jest ich gra. Nie wiem, ile straciliśmy punktów na tą chwilę, ale myślę, że to, myślę, że około trzydziestu punktów, to jest napisane dwadzieścia trzy, ale, ale w naszych takich, w naszych zaawansowanych statystykach myślę, że to będzie około trzydziestu punktów straconych, straconych z samego, z samego fast breaku, więc to nas zabiło, ponieważ to, że, to, że tutaj Willis był dysponowany dobrze, oczywiście wiedzieliśmy. Na pewno, na pewno zrobiliśmy dużo błędów na początku, kiedy dawaliśmy mu na przykład po spinie prawą rękę w tranzycji, to, to co chcieliśmy. Jego rzuty floatery braliśmy. On by zdobył dwadzieścia pięć punktów i myślę, że mecz by był i tak, i tak by był po naszej, po naszej stronie. Najgorzej są po zbiórkach. To jest bardzo bolesne, bo, bo w, kiedy się dochodzi, kiedy złapaliśmy kontakt z rywalem i, i doszliśmy na, na bodajże dwa punkty, nawet wyszliśmy na prowadzenie dwoma punktami, To yy, zrobiliśmy chyba, nie wiem, siedem zero siedem taki run, więc, więc wtedy już ta, ta głowa opadła yy, i, i na pewno trzeba pochwalić chłopaków, że mimo, że słabo graliśmy, słabo graliśmy, też, też to trzeba powiedzieć, potrafiliśmy dojść do drużyny tutaj yy, z Bytomia yy, i, i, i wywalczyć. No, nie mam pretensji do swojego zespołu, bo, bo to tak jest. No, w pierwszej lidze nie ma, nie ma łatwych terenów i to zwycięstwa Polonii ostatnie pokazują to, że po prostu chłopcy tutaj walczą o, o życie i tu nie ma co gadać. Mają teraz dziewięć zwycięstw, walczą o pozostanie w lidze, kontakt złapali i myślę, że, że tutaj z, z drużynami tam z dołu tabeli. A my, my będziemy starali się utrzymać, utrzymać to miejsce pięć, pięć, osiem, bo, bo po takiej porażce będzie nam ciężko wskoczyć do, do czwórki. Oczywiście jeszcze jest dużo grania, ale, ale na pewno y, nikt się nie położy przed nami. Nikt w tej lidze nie, nie odda meczu. Nikt. Nikt. Poza Lublinem, który wiadomo gra młodzieżą, to nikt w tej lidze nigdzie nikomu nie odda nic za darmo. Tak jak przyjechaliśmy dzisiaj do drużyny, która walczyła, zresztą pokazują to dzisiejsze wyniki, które, które też nie są jakieś takie, które pokazują, że, że liga jeszcze jest żywa i, i, i nikt się nie poddaje, wszyscy walczą o, o, o jak najlepsze miejsce, więc, więc mówię, daliśmy im troszkę uwierzyć i potem wszyscy trafiali. Taki przełomowy moment to Marek Piechowicz, kiedy trafił trójkę na osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt, yy, który jakby cały mecz nie, nie mógł się wstrzelić yy, i, i miał zero na trzy i w najważniejszym momencie trafił tą trójkę, więc, więc to pokazuje, to pokazuje też, yy, też klasę zawodnika, pewność siebie. Tu gratulacje dla Marka za ten rzut i, i my nie mogliśmy, my mieliśmy otwarte rzut, nie trafiliśmy i, i tak jest. No, na pewno zmęczenie, na pewno miałem problem, bo Daniel Ziółkowski zgłosił, że, że ma problem, ma problem z kolanem. Peżanowski miał problem z faulami od początku, wypadł Motylewski, no i tak się złożyło. Oczywiście każda, każda ze stron to jest ze zero wymówki, ale staraliśmy się szukać jakby odpowiedniego matchupu na, na Willisa. Za dużo odreagowaliśmy na, na, na ich shooting five, czyli Motyl powinien stać pod koszem, a my się jakby przestraszyliśmy, chociaż że nie mogli trafić za trzy punkty. Więc wracamy do, wracamy do, do Starogardu i, i co, walczymy dalej. Wygraliśmy z Radomiem, podobno jest taka klątwa, tutaj słyszałem, że kto wygrywa z Radomiem, przegrywa z Bytomiem, więc, więc ostatnio się o tym dowiedziałem, więc coś chyba w tym jest.
Okej, dziękuję. Pytania do trenera?
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, Jakub Baran, Temat Podcast. Ja mam pytanie, jak bardzo i czy jeżeli w ogóle się różni plan na mecz, jeżeli gra trener z taką drużyną, jaką jest Bytom, czyli bez takiego nominalnego centra, bo ani Damian Szczepanik, ani Marek Piechowicz, ani żaden z zawodników nie jest taką nominalną piątką, I, i to drużyna jest tak naprawdę bardzo niska, gra cały czas small ball. Jak, jak, jaki był plan na ten mecz, jak, jak, jak to miało wyglądać?
No oczywiście spodziewaliśmy się tego. Widzimy, jaki jest roster tej drużyny, drużyny z Bytomia i, i myślę, że też, też pan zauważył na meczu, że tą piłkę pchaliśmy pod ten kosz i to nie było tak, że daliśmy sobie, nie wiem, graliśmy I S O grę, czy, czy to, chcieliśmy dać piłkę pod kosz, ale w pewnym momencie mieliśmy problemy jakieś tam swoje z faulami. Szukałem też odpowiedniej opcji, troszkę Wojtek Czerlonko był dobrze dysponowany, dlatego troszkę dawaliśmy mu, mu piłkę pod kosz tam. No chcieliśmy, myślę, że z post-upa zdobyliśmy się sporo punktów. Brakowało mi trochę mm, może więcej agresji po tym switchu, żeby ten, tak jak, bo trzeba powiedzieć, że trener Bacik dobrze wykombinował dzisiejszą piątkę, bo wyszedł bardzo wysokim line-upem. I my jakby mieliśmy już od razu problem, bo Daniel Węcant jest niski i nie mieliśmy za bardzo, a chcieliśmy, żeby Ziółkowski krył Willisa, więc, więc duży był z tym problem od początku, bo oni przekazywali zasłony, my staraliśmy się pchać tą piłkę i było ok. Do czasu, kiedy straciliśmy, y, trzeba pochwalić też chłopaków tutaj. Y, przede wszystkim chciałem pochwalić y, Karola Jagodę, który, który wykonał bardzo dobrą pracę na Motylewskim, bo, bo młody chłopak stanął mu, y, mimo że w ataku tu ma zero sześć, ale myślę, że trener Bacik będzie bardzo zadowolony z jego obrony, bo, bo walczył, walczył z Jakubem jak równy równy, z równy, równy z równym i, i stanął mu, zaparł się i nie było tak łatwo. To, że są niscy, to nie oznacza, że, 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 że nie potrafią grać, po prostu są twardzi. Tutaj oni dzisiaj byli twardzi, wygrali z nami zbiórkę, yy, chcieli. Widać, że wiedzą, że każdy, jakby każda porażka sprawia to, że, że po prostu spadną do, do, do drugiej ligi, więc, więc a my, a my patrzymy niby w górę tabeli, a trzeba być cały czas skoncentrowanym na tym, co jest teraz. Nikt nam nic za darmo nie, nie da.
A drugie moje pytanie, czy, czy to co z Danielem Ziółkowskim coś poważnego, czy odnawia się jego kontuzja, czy...
Nie wiem, mam nadzieję, że nie. Ostatnio było dobrze. Ostatnie dwa tygodnie było dobrze i, i teraz jestem, wprowadzałem go bardzo stopniowo, bo, bo na meczach grał, zaczęliśmy od trzech minut, potem było dziesięć, ostatnio było troszeczkę więcej, też około tam dwunastu. Dzisiaj też liczyłem, że zagra, no zagrał dwanaście, ale już w pewnym momencie powiedziałem, że wchodzi i dostałem informację, że tam go boli ta kolano, to kolano. No jest dla nas bardzo ważnym zawodnikiem, on też widać, to, to, tutaj nic Ameryki nie odkryje, chłopak nie grał półtora miesiąca i widać, że jest jakby yy, wys-, no, wybity z rytmu, że tak powiem. Bo też zagrywki, to, że ćwiczymy, no widać, że nie ma czucia, tak jak miał super sezon w tym roku, yy, do połowy, do kontuzji, to teraz po prostu nie ma czucia i musimy spokojnie trenować, trenować. Teraz mamy tydzień przerwy, najpierw regeneracja, a potem trzeba trenować i trzeba przygotowywać się do, do wejścia w najważniejszy okres sezonu.
No nie ukrywam, że bardzo się cieszę z, ze zwycięstwa i to jest jak gdyby naj, najistotniejsza rzecz. Przy okazji gratuluję swoim zawodnikom bardzo dobrego występu. E, od jakiegoś czasu już gramy, gramy nieźle, ale zawsze czegoś gdzieś tam, może nie zawsze, ale, ale, ale czasami czegoś brakowało. Mm, dzisiaj, dzisiaj też pewnie parę rzeczy bym się mógł doczepić, ale mm, cel nadrzędny, czyli zwycięstwo, e, to zostało, to zostało spełnione. Chcę bardzo podziękować moim zawodnikom za, za wolę walki, za determinację, mm, ponieważ też nie wszyscy wiedzą, ale los nas nie oszczędza i, i, i co chwilę mam nową niespodziankę. Jak nie choroba jednego, to kontuzja drugiego zawodnika. Dzisiaj nam się rozłożył Patryk Wieczorek, musieliśmy sobie radzić bez niego. E, dlatego bardzo dziękuję Sebastianowi Dąbkowi, że się zgodził e, i, i wystąpił, co prawda tylko trzydzieści trzy sekundy, ale to było dla mnie istotne trzydzieści trzy sekundy. E, zagrał z kontuzją, z kontuzją nogi. Wraca po kontuzji Dominik Krakowiak, więc ten skład nam się może za chwileczkę rozszerzy. I to tyle, jeżeli chodzi o, o personalnie. Jeżeli chodzi jeszcze o ten dzisiejszy mecz, Alfonso, fenomenalny mecz, tak, fenomenalny mecz. Gdyby umiał jeszcze rzucać osobiste, we talk about your free throw. To by, to by rzucił z pięćdziesiąt punktów, ale to już, to już, to już jak gdyby pół żartem. Wykazał się Marek Piechowicz instynktem killera w ostatnich sekundach, zebrał dwie ofensywne piłki i, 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 i jak gdyby zabił ten mecz. Ja bym chciał, żebyśmy utrzymali taką dyspozycję, taką formę strzelecką do końca ligi, rzucali w granicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu punktów. To to by było to, o czym ja chłopcom cały czas powtarzam w szatni, że jeżeli będziemy rzucali między osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt, to jest duża szansa na kolejne zwycięstwa i tak się stało też dzisiaj. Tydzień temu, czy tam trzy dni temu na tyskich, na tyskich obręczach się nie udało, bo tam, bo tam wrzucili nam troszeczkę Tyszanie więcej punktów, ale dzisiaj na swoich twardych koszach, poza, poza Wojtkiem Czerlonko, który nas karcił niemiłosiernie, reszta miała kłopot ze zdobywaniem punktów. I uważam, że zatrzymanie Filipa Małgorzaciaka na szesnastu punktach to jest nasz duży, duży sukces w defensywie. Także reasumując, bardzo się cieszymy, czekamy z utęsknieniem na kolejny mecz za tydzień z Pelplinem.
Okej, dziękuję. Pytanie do trenera?
Panie trenerze, ja mam pytanie o taki najważniejszy moment tego meczu według trenera. Co przesądziło o tym, że ten mecz zakończył się tak, a nie inaczej?
Nie ma takiego jednego kluczowego momentu, który mógłby zaważyć, ja, ja tak myślę. Było kilka, no oczywiście, że te dwie zbiórki ofensywne Marka Piechowicza, wszyscy powiedzą, że, że jak gdyby wygrały mecz. Owszem, ale, ale wcześniej dobra defensywa na Małgorzaciaku przez Marka Piechowicza, moc zdobywania punktów Alfonso, Michał Chrabota dzisiaj mu pomógł, rzucił, rzucił nam dwadzieścia punktów i to jest, i to jest fajne. Ja się przede wszystkim cieszę z jednej rzeczy i, i nie szukam tutaj momentów newralgicznych i, i, i które przesądziły. Ja się cieszę, że zagraliśmy jak drużyna, że mimo e, takiego składu e, personalnego niskiego, bo dzisiaj fizycznością na pewno żeśmy odstawali od drużyny Stargardu Gdańskiego, to udało nam się wygrać deskę i to, i to znacznie, czterdzieści cztery deski na ich trzydzieści pięć, to jest naprawdę, to jest naprawdę uważam wyczyn, ale to się bierze tylko i wyłącznie z tego, że chłopcom się chce, chłopcy są zaangażowani i chłopcy po prostu chcą pokazać i, i, i zrobić wszystko, co w ich mocy, żeby tą ligę pierwszą obronić w Bytomiu.
Dziękuję i gratulacje.
Dzięki.
To ja krótko, bo powiedział trener, że nie chciałby trener odnosić się do momentów. Natomiast był taki jeden moment, w którym demony poprzednich meczów wróciły, bo Starogard gonił, gonił, gonił i w końcu poszło na siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć, trener wziął czas. Co wtedy trener powiedział zawodnikom, bo wtedy Alfonso poszedł po dwóch akcjach dwa plus jeden.
Na tym czasie, na tym czasie ewidentnie zwróciłem uwagę właśnie, żeby Alfonso zagrał pick and rolla, side pick and rolla i zaatakował Motylewskiego, spróbował wymusić faule. Przekonywałem jego i zawodników, że nikt nie jest w stanie go zatrzymać dzisiaj w defensywie, żaden z ich wysokich zawodników. I tak się stało. Pierwszy rzut oczywiście, że troszeczkę szczęśliwy, dwa plus jeden, ale potem, potem atak, atak na Czerlonko i to, i to faktycznie mógł to być jakiś moment taki, że, że mogliśmy się załamać, bo, bo straciliśmy prowadzenie, ale, ale Al nas wrócił do, do meczu i, i nam to wygrał po prostu.
Dziękuję. Alfonso, coach mentioned your missed free throws in the last minutes. Um, how much emotional this game was, was for you, especially in the last minutes? And what was, what was the clutch situation maybe, or, or clutch aspect of the last minutes?
Super emotional. I mean, when you and your teammates fight that hard all game, you really wanna come away with a win. So I kinda let my emotions get the best of me. I really wanted to win the game. So, you know, but my teammates were able to have my back, and that's something they've always done for me all season. And so I'm glad they <laughs> made up for my mistakes, honestly.
Pytania do Alfonso?
Uh, Alonso, congrats of the of the of a very good game. And my question is, did, did you wake up today and, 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 and feel like you are going for forty-four, or?
Dziękuję. <laughs> Actually, my son woke me up today in the bed. He came and he jumped on my stomach. So the morning didn't, didn't start out too well, you know, honestly. But you, you never really know how the game is gonna go when you wake up. You know what I'm saying? You just, you know, I pray before I go to sleep, pray when I wake up, and just hope for the best, you know? A lot of the preparation happens, happens before the game, yesterday, two days ago. You know what I'm saying? So when the game time comes, it's just about going there and doing you and, and playing your game and just, you know, allowing everything to flow, not thinking too much. So, no, I had no clue. <laughs> No clue.
And was it also special that your son and your wife was, was here and, and, and saw the game?
I mean, absolutely. I mean, it means everything to me, you know. Uh, coming over here was a, was a big deal. Coming over to Poland, you know, while they're in America was a big deal. You know, I've always been thinking about, you know, them back at home. So having them here is just, it provides me a level of comfort that I haven't had since I've been here. So, yeah, let's just say they're the reason why. Let's just say that.
Thank you.
No problem.
Okej, dziękuję. Thank you.
Thank you.